Czy kiedykolwiek usłyszałaś coś od dziecka, co sprawiło, że poczułaś, jakby ktoś wyrwał ci oddech? Prowadzę świetlicę w podstawówce i dzieciaki często mówią różne dziwne rzeczy. Że tata zjadł ciasto mamy i udaje, że go nie ruszał, albo że babcia chowa papierosy w słoiku po ogórkach. Ale to, co powiedziała siedmioletnia Lena, dosłownie przewróciło mój świat do góry nogami. Bo wszystko zaczęło się od zwykłego rysunku, który przyniosła z domu. Takiego kolorowego, pełnego kropek i dziwnych wzorów i niby nic, gdyby nie podpis w rogu. Ja i wujek w naszym specjalnym namiocie. Zapytałam ją, czy chodzi o camping z rodzicami, a ona odpowiedziała, że nie, bo mama nie lubi, jak wujek Waldek ją zabiera, ale on mówi, że czasem mama nie musi wiedzieć o wszystkim i że Lena to jego mała tajemnica. Od razu zrobiło mi się zimno, ale jeszcze nic nie mówiłam, tylko dopytałam, co robią w tym namiocie. A Lena zaczęła opowiadać, że grają w grę w milczenie, gdzie nie można pisnąć ani słowa, bo inaczej przygoda się psuje, a potem dodała, że czasami boli ją brzuszek, ale wujek mówi, że to dlatego, że jest jeszcze mała i musi się przyzwyczaić. W tym momencie nie byłam już w stanie utrzymać wyrazu twarzy i zapytałam, czy ktoś jeszcze bawi się z nimi w ten sposób. A ona wzruszyła ramionami i powiedziała, że czasem przychodzi ten kolega Waldka, co nosi żel we włosach i przynosi cukierki. A potem zapytała, czy ja też miałam taką tajemnicę z wujkiem, bo podobno wszystkie dziewczynki mają. Poprosiłam ją, żeby jeszcze coś narysowała, a sama natychmiast poszłam do dyrektorki i zadzwoniłyśmy do psychologa szkolnego, który przyjechał w pół godziny. Potem dołączyła policja, a Lena ze spokojem opowiadała o kryjówce pod kocem i że Waldek mówi, że to ich zamek i że mama by to zepsuła, gdyby wiedziała. Potem okazało się, że Waldek to tak naprawdę partner siostry matki, z którym Lena zostawała, kiedy mama miała nocne zmiany w aptece, a przez ponad rok nikt nic nie zauważył, bo Lena była grzeczna, zawsze uśmiechnięta, a on grał idealnego wujka. Przynosił książeczki, bajki, nawet odbierał ją czasem ze szkoły. Ale gdy policja weszła do jego piwnicy, znaleźli dziesiątki kartek, zdjęć, pamiętnik, a w nim nazwiska dzieci z różnych miast, nawet jedną dziewczynkę zaginioną od 3 miesięcy. I wtedy zaczęła się prawdziwa lawina, bo sprawa Leny doprowadziła do odkrycia całej siatki ludzi, którzy wymieniali się materiałami i adresami, a Waldek był tylko jednym z wielu. Dzięki niej rozbito coś, co ciągnęło się latami i dotyczyło kilkunastu miast. Ale to, co najbardziej mnie uderzyło, to moment, gdy Lena, już w obecności psychologa, zapytała, czy teraz wujek też będzie miał taką zabawę z panią policjantką? Bo ona naprawdę myślała, że to, co się działo, to była gra, w której musi być dzielna i cicho siedzieć, i to mnie przeraziło najbardziej. Jak łatwo można wmówić dziecku, że zło to coś normalnego.